Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kostkę do gry w 3D w programie Illustrator. Tworzymy nowy dokument o nazwie kostka do gry w 3D. Szerokość i wysokość będziemy mierzyli w jednostkach punkty, więc tutaj ustawiamy na punkty i klikamy OK. Wchodzimy tutaj w symbole. Na początek wczytujemy symbole 3D. Dajemy to, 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 to i to. Mamy teraz wszystkie ściany dodane od kostki. Możemy to zamknąć oraz to też zamknąć. Teraz wybieramy prostokąt i przytrzymując Shift rysujemy z tego trójkąt. Kwadrat. Szerokość ustawiamy na 350 oraz wysokość również na 350. Wchodzimy w efekty 3D, wyciągnięcie i fazowanie. Tutaj zaznaczamy podgląd i w głębokość wyciągnięcia wpisujemy 350. Tak aby nasz kwadrat, nasza figura była równa. OK, klikamy OK. Wchodzimy w wygląd, obrys, wyłączamy całkowicie, a wypełnienie stawiamy powiedzmy na zielono. Następnie klikamy wyciągnięcie i fazowanie, zaznaczamy podgląd, wchodzimy w rzutowanie kompozycji. Tutaj będziemy po kolei zmieniać ściany naszego obiektu. Dla pierwszej ściany ustawiamy Tiles Map 1. Poszerzamy to i ustawiamy mniej więcej na środku. Wchodzimy w kolejną ścianę i ustawiamy dwie kropki. Skaluję, aby zmieścić i tutaj troszkę go zmniejszymy i ustawiamy mniej więcej na środku. Wchodzimy w kolejną ścianę. Wybieramy trzy kropki. Skaluję, aby zamieścić. Poszerz. Pomniejszamy trochę i ustawiamy mniej więcej na środku. Kolejna ściana. Kolejna.
Oraz kolejne. W ten sposób ustawiliśmy wszystkie ściany. Klikamy OK. No i widzicie, tutaj stworzyliśmy kostkę w 3D. Możemy ją obracać i tak dalej. Tutaj możemy zmienić jej kolor, na przykład na biały. Dziękuję za uwagę. Cześć.